Cześć wszystkim, zaczynamy kolejny odcinek. Siema Przemek.
Siema Spontanik. Właśnie mam daily, żeby zagrać specjalistą. Problem tym jest taki, że z darmowej rotacji nie ma żadnego ciekawego specjalisty, więc chyba kupię sobie sierżant petardę. I to właśnie zrobiłem.
No, nawet wyświetla się. Jak wybierasz w menu, to raczej tu też widzę, kogo tam wybierasz sobie. Ja Lili zagram, bo to jest...
Dziwne, kliknąłem kup za złoto i mnie nie zaakceptowało, pomimo tego, że mam 24 tysiące. Jeszcze raz. Jest. Mam. Okej. To co, jedziemy?
No i co? Jest w ogóle dziwna gra. Ostatnio z tymi bugami w niej.
Tak, niestety. Z tymi połączeniami. Właściwie z problemami z połączeniami. Albo z czytywaniem mapy.
Lili grałem na początku, jak zacząłem w tą grę grać. Dobry, leczący bohater. Może coś ugramy. Gorzej jak nam nie wylosuje żadnego bohatera z dużym DMG.
Dobra, mamy z dużym DMG po prawo, widzisz?
Ten pomocnik to Sadar? Ta Sadar?
Tak. ETC ogłusza, znaczy, że wszyscy tańczą, a tamten specjalista jest naprawdę słabym bohaterem, przynajmniej jak dla mnie.
Hmm?
W zależności pod jaki build pójdzie, ten goblin, co ma robota na plecach.
A.
Znaczy, on jest o tyle dobry, że ma taki build, że można w nim pójść tak czysto w rozwalanie budowli i on te budowle rozwala wtedy bardzo szybko.
No.
I ma nawet z tego, co pamiętam, nie wiem, czy to jest pasywka, czy skill, taki, który zabiera pociski wieżom w momencie, kiedy on atakuje.
O.
Jakoś tak to działa.
Brzmi ciekawie.
Ale sam siebie do zabijania czempionów jest dosyć trudny. Raczej się sprawdza w momencie, kiedy na przykład wszyscy są ogłuszeni, albo duża ilość tych czempionów jest jakoś skupiona na podobnym obszarze. Zresztą mój hero działa trochę podobnie. Nie wiem, widziałeś, jak działa?
Nie, nawet nie wiem.
Rozstawia się w miejscu i zadaje wtedy większe obrażenia i na większą odległość strzela.
A, tak, faktycznie.
I właśnie na tej mapie pierwszy raz nią grałem tą sierżant i mi dobrze szło.
Przez chwilę zapomniałem, kim grałeś.
Bo po prostu ustawiam się na punkcie w ten sposób, żeby grzać moby i jednocześnie grzać przechodzących przeciwników. Wiesz, tam gdzie był ten ołtarz.
No, czaję.
No. To najlepsze stacje miałem nią 38-0, ani razu nie zginąłem.
Hmm?
A to raptem raz albo dwa razy nią grałem do tej pory. Też mi się wydaje, że znowu będzie to co zwykle.
No widzę, że znowu się długo ładuje, już zauważyłem, jak wróciłem.
Jesteś za tym, żeby wyjść z gry i nie pierniczyć się z tym?
To właśnie, wiesz co, wydaje mi się szczerze mówiąc, że to nie ma sensu.
Co nie ma sensu?
Wyjście teraz, bo to nie, raczej nie przyspieszy. Spróbuj wyjść, jak chcesz. O, mi teraz pasek podskoczył, nie?
Nie, czekaj, dobra, nie no, zobaczymy.
Że wiesz, że oni mają po prostu ten problem z tymi serwerami i że samo wyjście no nic nie da, nie?
Powiem ci tak, w momencie, kiedy wychodzę z gry
No.
i do niej dołączam, ładuje się praktycznie od razu.
No to później się ładuje normalnie. Wiem, tylko czy teraz na przykład jakbyśmy wyszli, czy faktycznie by się załadowało od razu, czy też byśmy musieli czekać?
No nie mam pojęcia. Mi się wydaje, że to jest po prostu bug jakiś z ładowaniem mapy. No ale zobaczymy, mi na przykład już się grało prawie w połowie. Jeszcze trochę do połowy brakuje. Dam 20 sekund, jak nie pójdzie dalej, to wyjdę.
Dobra. To już możesz wyjść w sumie.
Dlaczego?
A poszło dalej, czy nie?
Znaczy mam trochę do połowy. Ty masz dyski SSD?
Chyba tak.
Nie wiesz, czy masz? Ja nie mam.
Nie jestem pewny.
Ja nie mam. Jestem ciekawy, jakby się ładował na SSD.
Nie wiem, trudno mi powiedzieć.
Dobra, wychodzę. Ja osobiście wychodzę, a ty?
Nie, ja poczekam.
Poczekasz?
No, zobaczymy. Jak ty wyjdziesz, to przynajmniej powiesz, jak to u ciebie. U mnie ruszyło dalej.
Ruszyło rzeczywiście.
Mhm. I załadowało się całe.
Czekaj. Żebym teraz nie zabił aplikacji.
Już zabiłeś.
Nie, menadżer uruchomiłem, ale mi nie wyskoczyło, wiesz, nie przeskoczył na Windowsowy widok, więc pewnie jest w tle.
A. No jest tle, też zauważyłem, że ta gra w ogóle mi zmienia wygląd obrazu, to jest bardzo dziwne. Nie wiem, czy też tak masz. Jak uruchomię tą grę, to zmienia mi tryb obrazu, tak abym miał standardowy.
Ale o co ci chodzi? Jedziemy.
Aha, czekaj, bo ja zapomniałem, jak się ten leczy. Zwiększa regenerację many. Każda, co zebrana kolory, zwiększa tę premię o 25.
Ja też muszę sobie przypomnieć, co i jak.
Zwiększa zasięg leczącego naparu o 30%. Wydłuża czas życia podniebnego węża. To damy chyba to. Dobra, biegnijmy. To w ogóle nie ma wszystkich speli na początek chyba. Nie, leczący napar. Gdzie lecimy do góry?
Mhm.
To biegnę z wami.
Okej, mam coś takiego, że w trybie maskowania mogę być, jak jestem w trybie obrężniczym. Zajebiście. Czyli będę niewidzialny. Dopóki nie zaatakuje, albo przeciwnik mnie nie zaatakuje. Świetnie. Wybieram to. Widzisz?
O, faktycznie.
Ale jest... Musicie go trochę przyciągnąć do mnie. Bo widzisz zasięg, prawda?
A.
To tutaj mogę wszędzie strzelać dookoła.
No.
Poza nie. Zostać w tym trybie, czy gdzieś się... Widzę, że to jest niewidzialne, tak, widzę.
Coś tu idzie do ciebie.
Też widzę. Zjadę ją. Come on! A, jeden cios! Lili!
No nie.
Dobra, dupa. Trudno. Znowu idzie. Dobra, gdzie Diablo? Chyba trochę przyjdę bliżej was. Bo ja mogę z tego krzaka nawalać wieżę, nie wiem czy wiesz.
No wiem, co ja.
No, i ona mnie nie będzie atakować. Stawię minę.
Ja sobie skoczę się uleczyć i zaraz wracam.
Chodź do mnie. Wow.
Lecę.
Uciekam. Też się schyluję.
Biegiem do studni leczenia.
Świątynię. Teraz się rozstawię, tak żeby ich ładnie ponapierniczać. Ale nie podejdą raczej. Tylko cały czas są poza moim zasięgiem.
Też mi się wydaje, że nie podejdą.
To jest ten problem, że trzeba, wiesz, mniej więcej ten zasięg ustalić. Może spróbuję tamtych grzać, czy coś.
No okej, już wiem, jak to działa.
Nie wiem.
Oni na midzie tam atakują. Możesz mnie strzelać, ja się będę leczył w razie czego.
Dobra, spoko. Rozwalę po prostu wieżyczkę. Będzie okej. To zawsze dodatkowy exp. Diablo idzie. Możesz?
Mhm.
Nowa, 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 nowa. Dobra, idę.
Mógłbyś się w sumie tu rozłożyć i moglibyśmy to pusznąć.
Tak. Tak mi się wydaje, że tak właśnie zrobię. Będzie dobry pomysł. Ledwo co mam zasięg. Znaczy mogę rozwalić to, ale nie rozwalę tej drugiej wieżyczki. Jeszcze. Dobra. Także jest spoko. Dobiję ją. Okej. Nie, jeszcze kurczę, jeden hit. Po prostu odepchnął. Dawaj tego niewidzialnego. Aha, spowodował, że nie jestem rozstawiony. Diablo, tak mnie odepchnął.
Dobra. Jedziemy, jedziemy, spoko. Mam zwiększony zasięg pocisków podstawowych.
Tu jest na dole koleś. Uważaj, bo tu jest szef. I oni się na nas rzucą zaraz.
Widzę. Widzę, spoko. <laughs> Dobra.
Może go zabijesz.
Dajesz! Nie, zasięg.
A!
Widzisz przecież. Gdzie jest zasięg?
No widzę, widzę.
Gdzie się mój zasięg kończy? No, brakowało. Dobra, możemy pusznąć.
Nice.
Właściwie. Nie wiem, gdzie się rozstawić, tak żeby to miało sens. Tak na przykład? Dobra. Jeszcze malutki fragment i będę mógł nawalać wieżę. Więc tak się ustawię, żeby móc nawalać wieżę. Okej. Dawajcie. Oh my god. A, dajcie Diablo. Diablo. Jest. Gramy w to teraz jak w Dota i Lola, zauważyłeś?
Czy jedziesz tu?
No ale przecież nie żyję, tak?
No. Wiem, wiem, ale pytam się, czy dalej tu puszujemy.
No jadę. Jadę.
Bo wydaje mi się całkiem spoko, nie?
Tak, ale jak będzie następny punkt do przejęcia ten z góry, no to go bierzemy albo ze środka. Tak na wszelki wypadek. To co? Myślałem, że dobijamy.
No chodźcie tu. Wiem, tylko przydałoby się, żeby oni też tu przyszli.
Nie mam zasięgu na drugą wieżyczkę. Mam za to na ten, na bramę. Chociaż nie no, wygląda, jakbym miał zasięg. Mam zasięg, okej, spoko.
Manny mi brakuje, fuck.
To uważaj.
Dobra, idę po życie.
Gdzie reszta
Nie wiem.
przeciwników? Dobra, zburzymy i odjeżdżam, co?
No też mi się to wydaje.
Dobra.
Zwłaszcza, że tam ktoś z tyłu idzie.
Co ten ruski pisze?
Nie wiem.
Pewnie coś na temat tego, że powinniśmy robić punkty. <laughs> Znając życie.
Pójdziemy zrobić to może?
Mam pomysł. Zajmijmy obóz najemników.
Ja też tam lecę.
Mam zasięg, więc go korzystam.
No wiem, widzę. Ale ja w ogóle mało biję.
No bo jesteś healerem raczej, nie? To nie DPS-em. Jeden na środek.
Trochę taka niedoceniana pozycja być healerem.
Jak niedoceniona. Bardzo potrzebna dla teamu. Powiedziałbym, że niedoceniona. O! Ładnie. Wszedł pod sam dziób. Ładnie ich obijam.
No. Takie połączenie też mi się wydaje ok. Ja rzucam totem koło ciebie, jak widzisz taki totem, to on cię leczy, więc...
Powinniśmy bossa załatwić. Myślę, że oni mogą go teraz robić.
Też mi się tak wydaje.
Nie? To się jakoś rozstawię, żeby mieć zasięg. Dobra. Ale dobrze, bo tam dwóch jest na górze, dwóch na dole, a nikt nie robi bossa. O kurna, muszę się cofnąć, bo zaraz zginę. Jakiego damage'a.
No ja też. Prawie zginąłem w ogóle.
Damy radę, damy radę. Musimy. O, uciekaj. Myślę, że się opłacało. Jak przeżyjemy to i zdobędziemy go, to się opłacało. Jak zginiemy, to się nie opłacało. Dobra, opłacało się.
Dobra, opłacało się. A ten na dole jest do przejęcia?
Który?
Wieża? Czy nie?
Tak. Jeszcze go nie przejął. Jej nie przejął. Przejmuj.
Przyjdziesz tu?
Tak.
Ja cię będę leczył.
Dobra. Mhm.
Bo ja Przemek sam nie dam rady ogólnie.
No przecież no, zobacz, że jadę. Nie mogę szybciej. Trzymaj się, trzymaj się, trzymaj się. O, widzę, że sojusznik przyszedł. Zostawię się jakoś, okej. Mamy to. Jak boss trochę coś dał? O, uwaga, idzie.
Co?
Idzie ich dwóch. Dobra, nice.
Chyba go zajebałem.
Jeszcze tego gryfa. A jeszcze tego gryfa trzeba docisnąć. Obozowiska kolejne robimy?
No, też mi się to wydaje.
To dawaj.
A tam sobie poradzą, tam jeden został na górze, przeciwnik, z tego co widzę. No nie? Dobra.
Puszczniemy 2T, chodź tu.
Już nie rozstawiam w siege, bo jakby zaatakowali. Chociaż nie wiem, może nawet lepiej. Rozstawię się, tak zaatakują, tak trochę podamage'uję ewentualnie. Jeszcze to po lewej.
Muszę pamiętać, że... Ja muszę pamiętać, że mana się w tym szybko kończy.
To idziemy po lewej.
A ten moca zabili już nam?
O, o! Przejęli. Dawaj.
A.
Dawaj, dawaj, spoko, damy radę. Jak jest tylko dwóch, to damy radę. Odejdź, odejdź! Zamiłaś.
No wiem, ale mnie zablokował, ja miałem jakieś stuny dziwne.
Nie, nie, tak? Serio?
No mówię ci, nie mogłem się ruszyć w ogóle.
Aha, okej.
Naciskałem tam po boku, ale...
Okej.
Jeszcze tak dziwnie obkrążał ciebie, że...
Dobra. Mam nadzieję, że dadzą sobie radę.
Ojej, ucieknę.
Ucieknie. No i przejęli obozowisko.
Mhm.
Jak to wygląda statystycznie? 6 dla nich do 3 dla nas. Kiepsko.
No.
A trzeba było odpuszować przy okazji. Ale priorytetem jest jednak świątynia, jakby nie patrzeć. Ja jestem niewidzialny jak coś, nie? Jak nie atakuję.
Okej.
O! Dobra. Zultowałem. Pff, ale szybko!
No, masakra.
Sfokusowali mnie.
Ale straszne w ogóle DMG wciskają.
No, niesamowite. Mogę w to uwierzyć. Wszyscy tutaj byli? Nie. Co oni zrobili?
Nie.
Czy nasi sojusznicy?
Nie wiem.
Po prostu sobie biegali po mapie, czy jak? Czy uciekli w trakcie?
Nie wiem, jakoś dziwnie to wyglądało.
No właśnie nie wiem, co się stało.
Ale straszny pocisk w ogóle.
Przegraliśmy.
O.
Ja spróbuję coś tam popuszować. Co to nowa robi? A, przejęli nam obóz. Super.
Jaki noob! Ale łatwo załatwiłem przeciwnika. Się w ogóle nie ruszał. Się przyblokował mniej więcej tak jak ja wtedy. Tak to wyglądało. Dobra. A, zlamiłem, nie zauważyłem tego Diablo. A mogłem go załatwić w łatwy sposób.
Ktoś powinien go powstrzymać.
Potrzebujemy pomocy na dole.
Co? Nie tylko na dole. A to jest tylko jeden przeciwnik. Dlaczego cały team miałby tam iść?
No wiem, ale ja go nie dam rady sam zabić. O to mi chodzi.
Oj, kurwa. No trudno. Ech, nie mam nic do dodania. Świątynię. Pieprzyć tam te mopki. Jej, nice. Świątynia. Dół, góra.
No to dobra, dół?
No, ja nie wiem, mnie nie ma. Ej, Rusek chyba wkuje. Mogę napisać? Ej. Rus... Prędzej zrozumie, jak mu napiszę to po polsku niż po angielsku.
<laughs>
<laughs> Nie, ale taka jest prawda. Taka jest prawda. On afkuje, widzisz? Widzisz? Wiedziałem, że to jest taki typ. Widzisz, co napisał? Only Russian.
Lol.
Ja wkuję. O! Zaczął się ruszać w końcu.
No bo wiesz, zaczął się pewnie... On pewnie jest przekonany, że już przegraliśmy, a teraz uznał, no to będzie lipa, bo dostanę bana, to się ruszę.
Oj kurwa.
Dwóch do was idzie, Przemku, więc radzę uciekać.
Dobra. Problemem jest to, że trzeba kogoś załatwić w końcu. Kiedyś. A nie tylko dedować, nie uważasz?
No.
Więc tryharduję. Szczególnie, że najzabawniejsze jest to, że coś tam robimy w końcu, widzisz? Bo mniej więcej wyrównaliśmy, jeżeli chodzi o bazy.
Myślałem, że te 16-9.
No nie, <laughs> nie.
<laughs>
Jak? Poczekaj, poczekaj. Zaraz się odrodzą.
No czekam, no sam nie pójdę przecież.
Okej. Myślę, że poszli na obozowisko, to mocniejsze. Przecież nie na boss, nie na bossa oni poszli, na bossa.
No, duże prawdopodobieństwo.
Na 100% na bossa.
No też mi się wydaje, że...
Widziałeś? Na bossa poszli. Robią bossa. Na 100% poszli na bossa. Mówiłem. Nie tryharduj, spontanik. Czekaj. Teraz. Teraz. Mamy. Mamy to. Przejąć tylko, przejąć.
Nice.
Super, wygraliśmy.
Nice. Nice.
YOLO! YOLO!
Ale jazda.
Tak, push, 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 push.
Ale dobre wejście.
Właśnie nie wiem. Dobra, dobra, puszujmy może, co? Niech oni sobie biorą tutaj, a my puszujmy.
Puszujmy, tak, bo albo to wygramy, albo nie.
Tak. Jedyna szansa w tym momencie. Już nawet nie przychodzę w tryb siege, bo przejdę, wiesz, pod bazą, jeżeli w ogóle dojdziemy. A teraz po prostu będę nawalał, aby nawalać. Dobra.
No całkiem spoko.
Mam zasięg? Nie mam. Dobra, mam. Mam zasięg. Nawalać bazę czy wrogów? Bazę chyba, co?
Nie, bazę.
W tym momencie bazę. Wszystko na jedną kartę. Damy radę. Może, czekaj, spamuj wszystkim, podejdź tam, cokolwiek. Jest! Tryhard mocno, jej!
Ale czad! Ja pierdzielę, dobre.
<laughs> Mieliśmy gorszy team, przegrywaliśmy właściwie, ale wygraliśmy w końcu na koniec.
No.
Jedno zagranie.
Tak, ale jedna dobra akcja.
Lubię takie gry.
Dobrze, że ogarnęliśmy.
Tak, jedna udana.
Bóg na mapie był, bo widzieliśmy, że ktoś tam leci do tego punktu. Nie wiem, czy ty to też widziałeś. Poleciliśmy tam, ja tam czekałem, poczekałem na ciebie, wyszliśmy w dobrym momencie, zabiliśmy trzech i wygrana gra tak naprawdę.
To było dobre. No i wbiłem 30 level.
No.
<laughs>
No, GZ.
Nice, nice. Tak, oby więcej takich gier.
No.